Moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie. Nocna aura tutaj nas zastała i dzisiaj zaprawa w takich warunkach, ale mam nadzieję, że nie wpłynie to na treść, ani na wasz odbiór. Tekst, który będziemy medytować, to jest Ewangelia Świętego Mateusza, rozdział 11, werset od 2 do 11. Więc przeczytam ten tekst na samym początku, który nas poprowadzi później w medytacji niedzielnej. Tekst brzmi tak. Kiedy Jan usłyszał w więzieniu o czynach Chrystusa, wysłał do niego swoich uczniów z zapytaniem: czy ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też mamy czekać na kogoś innego? A Jezus mu odpowiedział: idźcie i odpowiedzcie Janowi o tym, co słyszeliście i co widzicie. Niewidomi odzyskują wzrok, kulawi chodzą, trędowaci stają się czyści, głusi słyszą, umarli zmartwychwstają, a ubogim jest głoszona dobra nowina. Szczęśliwy jest ten, kto we mnie nie wątpi. Gdy oni odeszli, Jezus zaczął mówić do tłumów o Janie. Po co wyszliście na pustynię? Przyglądać się trzcinie, którą wiatr kołysze? Po co więc wyszliście? Zobaczyć człowieka wytwornie ubranego? Ci, którzy wytwornie się ubierają, mieszkają w królewskich pałacach. Po co więc wyszliście? Zobaczyć proroka? Właśnie tak. Nawet kogoś większego od proroka. On jest tym, o którym napisano: oto ja wysyłam mojego posłańca przed tobą, aby przygotował drogę moją przed tobą. Zapewniam was, nie ma większego człowieka od Jana Chrzciciela, a jednak najmniejszy w Królestwie Niebieskim jest od niego większy. Moi drodzy, taki ciekawy fragment jest w tym, ciekawy werset jest w tym fragmencie, gdzie Jezus mówi: szczęśliwy człowiek, który nie zwątpi. I to nie ma się co dziwić temu zdaniu, bo kiedy mamy takie poczucie pewności, oparcia się o coś, to nam daje poczucie stabilności, a za tym idzie takie poczucie szczęścia gdzieś, mocno jest z tym związane, że muszę się o coś oprzeć, żeby mieć to poczucie ważne dla mnie stabilności. I momenty, kiedy przychodzi wątpliwość, to są momenty, które mnie wytrącają z jakiejś równowagi. I bardzo ciekawe jest to, że Pan Bóg w Ewangelii dzisiaj pokazał to, że tak jakby wychodził naprzeciw tym osobom, które wpadają w wątpliwości, bo wie, że tak jest. I jednocześnie tak jakby nie chciał, żeby ci ludzie się w tych wątpliwościach pogrążyli. Bo zobaczcie, co tam się działo. Kiedy uczniowie Jana są niepewni co do Jezusa, to Jezus mówi: patrzcie na znaki i niech one podbudują waszą wiarę, niech one Uwiarygodnią to. Czyli zobaczcie, to nie jest tak, że Pan Bóg nas zostawia w takiej sytuacji, musisz zamknąć oczy i iść, mimo że wszystko ci podpowiada, że Boga nie ma, tylko On mówi, mniej otwarte oczy na rzeczywistość, która daje ci pewne symboliczne informacje o moim istnieniu, o znaki. I ja bym przeczytał w dzisiejszej Ewangelii to, że właśnie Pan Bóg chce te znaki dawać ludziom, pomimo tego, co się często powtarza, że zobaczysz znaki dopiero jak uwierzysz. W tym też jest trochę prawdy, ale nie zabierzmy Bogu tej ludzkiej strony, tej Jego troski o nas, że On te znaki wykonuje. Bo to, co się działo, kiedy Jezus żył fizycznie na ziemi 2000 lat temu, po co On te znaki robił, cuda? Właśnie po to, żeby pomóc innym ludziom uwierzyć. I skoro wtedy Jezus tak działał, to nie ma się co jakby wchodzić w myślenie, że dzisiaj to jakoś inaczej działa, nie? Tak samo. Więc bardzo uprawnione jest podchodzenie do Pana Boga. Chcę uwierzyć, ale potrzebuję Twojej pomocy w tym. I teraz jedna myśl, którą mi Sylwia podpowiedziała w tej całej historii tego, że Pan Bóg chce nam dawać znaki, bo chce nam pomagać wierzyć. On nie zrobi tego za nas. Wiara to nie jest jakieś doświadczenie, jakiś inny zmysł. To jest jakiś wybór patrzenia na świat w pewien sposób. Ale Bóg stara się wzmacniać to w nas, więc to jest we współpracy. I teraz ona mi powiedziała o takiej sytuacji, że jak Maryja było zwiastowanie Maryi i ona dowiedziała się od anioła, że będzie matką Boga. I jednocześnie dowiedziała się, że jej kuzynka, mimo że jest bezpłodna, jest w 5. miesiącu ciąży. I można przypuszczać, że Bóg zdawał sobie sprawę, że Maryja to jest taka osoba, która sprawdzi. To ja pójdę do tej Elżbiety i zobaczę. Czyli Bóg przygotowywał jakby wcześniej już sytuację, która ma moją wiarę wzmocnić. Czyli sytuacja, kiedy mi się wydaje, że nie ma żadnych znaków, nie ma żadnego doświadczenia, to wtedy się nie pytaj, czy nie stawiaj sprawy w ten sposób, nic się nie dzieje, tylko zadaj sobie pytanie, gdzie Pan Bóg pracuje już teraz dla mnie, żebym ja to później znaki zobaczył. Albo zdajmy sobie sprawę właśnie z tego, że Pan Bóg pracował, żebym odpowiednio wcześniej, żebym w pewnym momencie ja mógł moją wiarę wzmocnić. Tak jak Maryja wzmocniła swoją wiarę, czy sprawdziła przez to, że poszła sprawdzić. To Bóg musiał 5 miesięcy wcześniej zainterweniować. Bo wiedział, że ona sprawdzi. Jak ona poszła, to już ta ciąża była na tyle widoczna, że Maryja zobaczyła.
Więc chcę was zaprosić do popatrzenia na Boga, nie na takiego, który wymaga ode mnie wiary, tylko współpracuje ze mną, żeby ta wiara we mnie rosła i pytanie Go, Panie Boże, otwórz moje oczy, żeby one były uważne na Twoje działanie, jest bardzo uprawomocnione. I to, że teraz jeszcze na przykład w tym momencie nic nie widzę, to może znaczyć, że Pan Bóg już teraz pracuje nad czymś, co się wydarzy w moim życiu za rok, za 5 lat. I wiecie, warto robić takie ćwiczenie. Teraz byłem na takich, powiedzmy, spotkaniu dla liderów, w którym ktoś mi zwrócił uwagę na to, żebym przypomniał sobie te wszystkie momenty, kiedy Bóg był mi wierny. I ja zrobiłem taki krok do tyłu i pomyślałem, w tej sytuacji Bóg mi był wierny, w tej, w tej, w tej i w tej. Przypominać sobie dobre doświadczenia. To jest coś, co buduje wiarę. I nie trzeba bazować na tych, które były. Można iść w stronę przyszłych. Więc moi drodzy, zatrzymajmy się przy takim obrazie Boga, który troszczy się o moją wiarę. I ja razem, i mogę Go prosić o to, zbudujmy tę wiarę razem. Otwórz moje oczy na to, co pozwoli mi uwierzyć. Nie da mi dowodów, bo wiara nie jest matematyką. Ona jest wiarą, zaufaniem, powiedzeniem ufam Tobie, ale żeby to zrobić, to też trzeba mieć jakieś podstawy i Pan Bóg te podstawy chce nam dawać. Potem jest nasz krok. Więc tak będę patrzył na świat. Współpracujmy z Nim przy tym. Życzę Wam dobrej niedzieli, soboty i tego dnia, kiedy to słuchacie. Napiszcie, co myślicie i do zobaczenia 21:15 na żywo w aplikacji. Dobrej nocy.